Białego czterdzieści pięć. Mam tutaj dwie windy marki Winda. Czyli mam pierwszej windy. Teraz na czternastym, a to jedzie w dół. Pierwszy. Jest, już przyjechała winda. Dzień dobry. Dzień dobry. Pan na które? Ósme. Znaczy dziewiąte. Do widzenia.
Cześć.
Piętro dziewiąte.
Miłego dnia. Do widzenia. Dobra, jedziemy windą marki Winda. Cześć, witam. Windy w Polsce mnie tu prosił, żebym nagrał, to proszę bardzo. To jest winda z dwa tysiące czternastego roku, a tamtą wymieniali. Bo tu był zręb. Udźwig tysiąc trzynaście osób. W tamtej klatce pani mnie niestety złapała. W, cztery, w klatce trzy.
Piętro szesnaste.
W tym wieżowcu. Na szóstym mnie złapała i musiałam skończyć nagranie. Jedziemy w dół. Zobaczymy, jak wygląda druga winda, jak ona pracuje. Ach. Bo widzę, że te windy strasznie pracują wolnie. No, bo to są takie typowe, typowe arkel. Winda, marki winda. Badziestwo. Nie. Takie windy montować, no kto by pomyślał. Szóste. Zobaczymy, jak ona pracuje, ta druga. Nie wiem, zobaczymy, bo tu był zręb, ale niestety. Już poszedł na złom. czterdzieści trzy podobno też wymienili na nową windę. W dwa tysiące osiemnastym roku podobno. Nie wiem, zobaczymy. Ale po prostu podobno miała być wymieniona.
Parter, wyjście.
Tą wysyłamy na dziesiąte. A, jest druga winda też.
No to już się... Dobra. I ta druga winda. szesnasta. Dobra. No to jedziemy. To jest winda z dwa tysiące osiemnastego roku, chociaż nie widać, ale... No, już wiem. Ja to tak coś czuję w kościach aż. <laughs> Cześć. Jedziemy na szesnaste. Tamtą wys- wysłałem na dziesiąte, a tą sobie przejdziemy. Ech. Pachnie w tej, tej windzie. Takie oświetlenie ma kabina. Dosyć mała. No, osiemset dziesięć osób niby. A powinno tu być tysiąc. Ciekawe, że tamta miała tysiąc, a ta ma już osiemset. Ech. Różne te windy, pomieszane. szesnaste. Jedziemy na zero. Czy na P? Jedziemy. Jezu, ale złomy. Nie no, to są złomy totalne. Ja lubię te windy, ale no, to są złomy. Lepsze zręby. Hm. Jezus. No nie, jeszcze na dziewiątym. Super. Dzień dobry. Nie. A nagrywam windę jakby co. Do widzenia. Dobra, tak wyglądają windy.
No to coś. Nie wiem, co jest z tą windą.